Jak już o drzewie mowa, to zobaczcie sobie, tutaj wyświetla się teraz odnośnik do części z filmem, gdzie pozyskiwaliśmy to drewno z lasu. Możecie sobie obejrzeć. Tutaj widać już ułożoną więźbę. Niestety mieliśmy dużo z tym roboty, bo jak widzieliście, tym HDS-em ściągnął nam te belki, ale trochę to było nieprzemyślane. Musieliśmy te najdłuższe ułożyć na spodzie. One mają 13 metrów. Także było co dźwigać. Trzeba było zrobić przekładki. Tutaj jest złożona jedna część. Tutaj widać drugą. Tutaj są takie krótsze belki. Pospinane, poprzekładane. Przekładki porobione. Te paski, no na razie to trzyma jak trzyma, ale jak drzewo się trochę zeschnie, to trzeba je dociągnąć. A dodatkowo jeszcze kupię jakieś pasy. Coś tam w domu mamy, pospinamy takimi porządnymi. Bo tym to można pomidory spinać. Tu mamy belę 10 na 20. I od razu sobie deski obczyszczamy, bo jest w nich trochę kory, bo wiadomo, to z tartaku szło. Także nie chcemy robaka, bo w korze wiadomo, że on siedzi.
Tyle nam jeszcze zostało do przerzucenia tych desek, wyczyszczenia i okorowania. A tą korę sobie ciosamy. Bierzemy sobie dechę. Akurat te mam zawalone, ale no nie, to trzeba po kolei brać. Dobra. Ta jest nadłamana, ale też ją weźmiemy. No ta jest akurat czysta, bez trotów, bo niektóre to niestety trzeba traktować szczotką drucianką i szczotką taką później przejechać. Widzicie, bo to później pleśnieje na deskach. W tartaku były niewyczyszczone, także musimy my to zrobić. Tak samo trzeba było czyścić tą więźbę. W nocy popadało, także trochę się to klei do desek, bo gdyby było sucho, lepiej by to spadało, pewnie zwykłą szczotką. No ale zobaczcie z drugiej strony. Obracam dechę. Jest taka kora. Bierzemy sobie takie coś i ściągamy tą korę. Widzicie, już się nawet robaki pokazują. Także no nie ma opcji, żeby to zostawić, bo z tych desek później nic. Tym bardziej, że one jeszcze mają być wykorzystane na deskowanie dachu. Robak siedzi w korze. Przyjechało to z lasu. Drzewo było cięte w marcu. Także trzeba sobie troszkę to obrobić jeszcze. Także szalowanie okien na tą chwilę zostaje wstrzymane. Musimy zająć się tymi deskami. Ale przejdę się pokazać, co już zostało zaszalowane. Tutaj mamy okno w kuchni, okno w jadalni i zaczęliśmy okno tarasowe. Jeszcze nie jest skończony ten szalunek, będzie wzmacniany. Żona, chciałem ci te kwiatki nagrać.
Pięknie nam maki zakwitły. Ale tu jest czerwono. No trzymaj tą deskę. No powierzchowne takie. Ta deska jest czyszczona, nie?
Mhm.
Tylko muszę mieć do kraju. Bo... Dobra. Druga strona.
I co uważasz, że wiejski?
No, to kory już nie ma, misiek.
Ja mam tak... Tu jest, patrz, robek nawet jest. Dawaj to.
Gdzie?
No, o. To już to dokładnie proszę robić, a nie.
Kierownik. Kierownik.
Reklamację złożę i tyle będziesz widział.
Kierownik, kurde, no euro. Tu już deseczki poczyszczone. Mam taką plantekę, to sobie zakrywamy. Lepiej będzie nam szalować z suchych desek. Obracamy.
Tu. Do czyszczenia. Mogę ja spróbować?
To chodź. I delikatnie, widzisz?
Nie jest ciężka robota.
No nie jest ciężko, nie. No i git.
Sama bym to mogła.
No to widzisz, jakie masz urlop bierz i...
No tygodniu.
Tu nie, kotek, nie przy krawędzi domu. <laughs> Jak są, po co to? Szkoda. Potem beton się tu będzie wlewał. Im więcej jest kątów prostych, tym lepiej. Dobra.
Przenosimy te deski sobie tutaj bliżej budynku. No trochę się trzeba ochodzić, ale później będzie bliżej. Tyle tych desek jeszcze zostało. Robimy już to w sumie chyba trzeci dzień. Trzecie takie popołudnie, po kilka godzin. Myślę, że jeszcze z dwa wieczory i skończymy. Bo już trochę jest to nudne. Za chwilę pada i za chwilę znowu będę pewnie uciekał. Przy tak wyczyszczonej desce mamy pewność, że już się nic z drzewem nie powinno dziać złego. Gdybyście kupowali deski w tartaku, no to prawdopodobnie będą już okorowane i czyste. Ale wiecie, że to drzewo było z lasu i zawożąc do tartaku, no oni po prostu cieli, żeby wyrobić cały materiał. Nie było marnowania, że tam się obcinało. Widzicie, tutaj są te wszystkie flisy i my to musimy sobie wyczyścić teraz. Także wyszło więcej materiału, ale troszkę jest przy tym też roboty. Nie ma nic za darmo. No i to, o czym mówiłem, już mnie zgonił deszcz. Gdzieś się trzeba schować za jakąś ścianą. To wszędzie stoi woda. No tutaj sobie staniemy i przeczekamy ten deszcz. To szerokie. Złapię, no. No. Pocięliśmy sobie przekładki pomiędzy deski. Idzie tego ogromna ilość, dlatego takie cienkie, bo byśmy spiętrowali to drzewo chyba do nieba. A zawsze lepiej taki prześwit między deskami niż żaden. Mieliśmy ich nie przekładać, ale są trochę w trotach, wilgotne i to drzewo jest, no nie jest jeszcze wysuszone, także lepiej niech sobie przewiewa, bo nie chcemy później takich desek przywilgoconych na dach wyciągać. No a kubka została jeszcze taka.